Dzień dobry, nazywam się Witold Zgierewicz, jestem trenerem w UKS LUPUS. Zakładamy teraz grupę dla dziewcząt. Na tym krótkim filmiku zobaczą Państwo, jak chcielibyśmy, żeby wyglądał trening dziewcząt na przykładzie grupy chłopców, która już trenuje w UKS LUPUS. Na naszych treningach dużą uwagę przykładamy do ćwiczenia koordynacji. Jak widać, trudność ćwiczeń dopasowujemy zawsze do wieku ćwiczących. Używamy mniejszych piłek i niższych koszy dla dzieci w wieku szkolnym. Kiedyś widziało się codziennie dziewczyny grające na podwórku, w klasy, skaczące na gumie. Dzisiaj już tego nie ma. Chcemy coś z tym zrobić. Dlatego na naszych zajęciach jest nie tylko koszykówka, ale dużo ćwiczeń ogólnorozwojowych. Na naszych treningach sport połączony jest z zabawą. Ćwiczymy podstawowe umiejętności ruchowe oraz te typowo koszykarskie. W trakcie naszych zajęć zawsze znajdzie się chwila na odpoczynek. Nie brakuje też bardziej złożonych ćwiczeń, w których zawsze staramy się wprowadzić zdrową rywalizację.